Powiedzcie mi, jesteście zadowoleni z tego, co robicie, z tego, ile zarabiacie? Tak pytam zupełnie serio, taka myśl mnie ostatnio naszła, jak stałem w kolejce w Biedronce. Kupę ludzi jest, auta w korku jak stoicie, czy właśnie w kolejkach. I wszyscy gdzieś pracują, coś robią, nie? Nie ma raczej takiego ubóstwa, że ludzie gdzieś leżą jak tam w Indiach, prawda? Czyli gospodarka jako taka daje możliwości zarabiania, no bo wszyscy gdzieś pracują. Pytanie tylko, czy pracują tam, gdzie chcą, czy robią to, co lubią i czy zarabiają tyle, ile chcą. No i wiadomo, że odpowiedź jest taka, że nie, tak? Że system działa tak, że nie przebije się większość ludzi przez jakąś górną granicę, tak? Czy średniej krajowej, czy dziesięciu, czy dwudziestu tysięcy. To już tam się nielicznym udaje, tak? Raczej to się wszystko kręci, bo po prostu tak system, tak system ogranicza ten temat, że jest konkurencja i tak dalej, i cała gospodarka. I tak samo jest z tym, czy się lubi to, co się robi. No bo przecież pracujemy tam, gdzie są pieniądze i co się dziwić. Wszyscy mówią, rób to, co lubisz. No ale przecież jeśli nie masz z tego pieniędzy, to za czym masz się utrzymać? Tylko nieliczni, garstka, grupka sobie może na to pozwolić, żeby robić to, co lubi. Musi mieć bufor finansowy, żeby wytrzymać czas od momentu, kiedy zacznie robić to, co lubi, aż do momentu, kiedy zacznie z tego zarabiać. Ale o tym się już nie mówi, nie? Bo to już jest ciężkie, bo to już wymaga pracy. Także dajcie znać, jakie macie zdanie w tej materii, na jakim jesteście etapie, czy jesteście zadowoleni ze swoich zarobków i czy lubicie to, co robicie. Trzymajcie się.